Ah, so we want to.
O kurwa, go back.
O kurwa. Cofaj.
But it's back spawn.
<laughs>
Haha.
So farming.
Not yet. Kurwa.
<laughs> We got some problems. <laughs>
<laughs>
Oops.
We need second druid for a second.
Ej, to teraz w drugą stronę.
Dobra, pewnie zakręcaj. Zakręcisz? Ja podluję do góry i cofam się do Funa.
O, grzyby!
No.
Mushrooms!
Kurwa, run, run, run! <laughs> Okej, let's kill.
<laughs> Zbijmy to i
Tam jest fungozaur. No. <laughs> Grzyby mushroom.
Go away. Please.
He want to kill you. Oh, Dede. Dede Here. He died, he is here.
Fire? 798. Yeah, he died again today. He was 799.
Toby, you died.
Oh.
<laughs> Hey, let's go left.
Are you luring or running?
Let be left, okay. Oh, blood job.
Yeah, he's attacked.
Oh, yeah, it's a lot.
We have. O kurwa.
Come, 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 come.
I did use the, but it's
It's gonna
Toby.
okay.
Yes, yes.
Be careful, be careful.
be very careful. I'm not gonna take box yet. Oh, I'm gonna take this.
Fine. Kiski no mana.
What is mana?
We have more monsters, watch out.
Oh, wow.
Fuck.
Right.
Toby.
O, Toby died.
That was a gift of life. Maxi, don't die.
Go on, let's go out.
Go.
Maybe, what? Come, Kiski, can you survive? Come.
What the fuck is that?
Yeah, I'm fine. Don't worry about me.
Why Toby died?
I heard the gift of life and then I heard the death sounds.
We could swap, I think.
We should lure the monsters here, as always.
Ah, that's fun.
<laughs> Multiple była inspirowana wyglądem delfina, no tak podobno nawet do tego jest, więc bym się nawet zgodził.
Trudno.
Oh, we have gold. Wemiat Infused Basalt. Infused Basalt, ale gówno. Złoto z bossa, nieźle. Widzę, że ja na sekurze, a nie zwróciłem uwagi, nie patrzyłem nawet. Dobra, teraz jebnie. No zobaczę, ile mnie jebnie. Dobra, lecę dwuręka. Full damage. Cześć Sakura TV, dzień dobry. To jest second, coś tam chyba problemy jakieś mają. Nie wiem. Nie zwróciłem uwagi. Kto tam umarł?
Gdzie? O, bez kitu gościu nie żyje, co jest? Soshi. O kurwa, nie zauważyłem. <laughs> Co się stało? Aha, tego może ładowali, ja teraz też go ładuję i też to obrywam. Zaraz się kolejny wyjebie. Może nie. No zabiłeś ich! <laughs> Jak zwykle. O, byłem na ekranie, jak padałeś. Zabiłeś go! Ach, ci przeklęci streamerzy, no. Chodzące klątwy. Wziąłem potem, zamówiłem tą dmuchawę, bo mi się skończyło to powietrze i przedmuchałem go jeszcze raz. I o dziwo było tam dużo więcej kurzu niż myślałem. <laughs> Niż potem na... O, jest, wypadł listek. Dobra, finito. Koniec funtu. Biliśmy bestiarkę, trzeba zrobić opening. Addona. Mamy dwie próby do openingu, ale fajnie jakby szedł addon. Bo następne to była czysta kasa. Blue Tea Leaves. I tak. Jeszcze raz chyba tak. Dawaj, reward. Herbata. Jeszcze raz. I drugi! Herbata. Kurde, nie siadło. Szybki opening. Nie wiem, ile to już byłem prób. 7, 8, 9, 10, nie wiem, nie pamiętam. Jezu, ale coś tak ciężko zbiera. Ech. Zacząłeś krzyczeć.
Nie zacząłem krzyczeć, ja nie krzyczałem dzisiaj jeszcze, mogę zacząć.
Dlatego, że jedna osoba krzyczy, zostajmy, druga nie, idźmy. Kurwa, albo się decydujemy, albo nie. No.
No to nie wiem.
Wyjdzie później jak na wymiacie, kurwa. Jeden poleci na południe, drugi na górę. 3, 2, 1, go.
Słuchajcie naszego mistrza magów, no to no. Chociaż nie, to bardziej czaro.
Oh my god.
O, to dead.
Aha, okej.
WTF.
I'm healing.
What happened?
I don't know. Got massive combo from full to zero.
We go back? Should go back or... Co się stało? Tobi umarł. Trochę mi smutno. A, grzybów nie kupiłem na tym całym refilu. Wiedziałem, że o czymś zapomniałem. O! I got mount. Demon in the green box. Złoto, to już drugi mouncik w sumie. Ja chcę i tema, chcę helmet dla siebie. Spadł mi tylko debil helmet. <laughs> Dobra, zabieram go. Pokazuję 14 baniek, ale coś czuję, że nie będzie tyle wart. Mam tego mounta, więc mogę go opchnąć. Fajnie w sumie, zawsze jakieś złoto. Postanowienie na ten tydzień jest. Nic nie zamawiać. Parę browarków jedzie na weekend, to już jest inne myślenie, nie? Że a, to już dzisiaj tak, dzisiaj to można, o tak, <laughs> tak machasz ręką, dzisiaj to już można. Taki plus, że w zimie przynajmniej te browary aż tak nie wchodzą, tylko że bardziej właśnie jakąś budeczkę czy coś, to mam wrażenie, że nie wiem, czy tak jest, no pewnie... O, ktoś padł! Tardo, coś ty zrobił! Chłop się wyjebał. Zrobił set teamek na Tenebris i padł. No ale zaliczę ci bossa chociaż do bestiarki, bo ty chyba po to tu przyszedłeś. You lured it out, Femi, or we gonna have big box?
Go. Nie, tak, tak, no teraz to już się respią.
Okay, let's go.
But Bestia.
Ouch.
No już się część zrespiła, widzę.
Dobra, don't go to the south and we are good.
Tobi!
Oh yeah, go south.
Is Toby dying? Again?
Yeah.
No, please no. Too much monsters here. Hey, hey, guys. I fucking die. Dying. I'm going to south with this.
No.
Yeah, go, go, go. It's too much there. Like just oh, blue job.
O, fuck.
Go north, Toby. Go fuck left. Go left now and go to the first spot. Yes. Femi, where are you?
Jestem na południe. Mam jednego moba. Zaraz
Okay, we are good, I think. I was almost dead.
ciągnąć do dołu to, co mogę.
Oh, hello, Bloodshot. You stay there.
I can't even mana myself. Kurwa. Fuck it, I ate it. Like,
Kiski, ja almost died.
we need to secure our druids because without them I'm dead here. So. Just one more day, Toby, with this rapid. <laughs> We are good again. I'm here.
To the northwest unknown. We got Fiendish here.
<laughs>
Northwest here.
Are we going for Fiendish?
Yes, let's kill it. Kill it, kill it, kill it.
No, you fucking mad.
Yes, kill it.
<laughs> Let's go.
Not.
Każdy ma już punkty. Po Fienda jeszcze idziemy.
You go in.
What?
I.
All the way west. Go,
Not.
Go,
go, go.
Go, go,
go, go.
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 Okay, go, no, okay.
It's here. Okay, it's chill, chill, chill.
Totem? I mean, four?
Oh yeah.
<laughs>
Oh, Femi took it.
So, wanna
Shit.
Okay, wait.
do this?
Rotten and Maggot Soul Core, yes. Okay, so Toby, you have cooldown Arbazilot. Kiski, do you go? You want to go?
Yeah, I go.
Yes? Okay, okay. So we go.
Okay, and next thing.
Oh!
Oh!
WTF? What?
Kurwa, jinx me again.
What?
Ah.
Toby! <laughs>
Kurwa, yeah, talking about that tonight.
Toby, you're gonna make whole video.
That's good.
No.
Yeah, <laughs> that's good. Yeah.
Can name it after.
<laughs> The actor, yeah.
Can Toby Rift Party, limit XP.
Yeah.
<laughs>
<laughs>
Oh,
The hell?
<laughs>
that was a bit mean.
Worek. Putrefactive figurine. Gold. Thank you, Toby. Jest figurynka, ale to jest w sumie... A 3KK nawet warte, spoko. No, w końcu. Nic nie spadło, ale był to ostatni Lloyd. 60 na 60. Bardzo dobrze. Przekroczyłem tym samym kolejny próg bonusu. Mam teraz 179% equipment bonus i kolejny dopiero będzie przy 19 tysiącach punktów. Dlatego mam 18 685 punktów. I skończyliśmy prawie wszystkie hajsy. Został tylko Zyrtach, bo mamy Melting Horrora 60 na 60, Lady Tenebris tak samo, Time Guardiana tak samo, no Lloyda tak jak wspomniałem, do tego Brainheada skończyłem, to też biliśmy sobie gdzieś tutaj w międzyczasie. Jakiś czas temu Rukor Zad też wpadł z Nemesisów i Handmaiden, także wpadło sporo punktów, czas to w końcu po prostu pousuwać, są to też to podsumowanie. Już mamy też na ukończeniu dużo innych bossów, które będziemy farmić, tak samo jak First Dragona, więc tutaj w styczniu będziemy jeszcze nad tym pracować. No i udało mi się też ostatnio parę bestiarek pokończyć, bo też jakby mamy to teraz na celowniku i sobie zrobiliśmy te nowe demony na -2, te drugie tak samo, to są te na Azilon Castle. Nawet na Murcionie, na drodze do Murciona wbiliśmy te Ozin Korpusy. Wkrótce też te Mycotic Beetle tam będą wbite, więc też niedużo brakuje. Quar Ridery sobie skończyłem, to są pierwsze z tych nowych Quar, które właśnie udało się wbić, pozostałych jeszcze sporo brakuje. No i routingi Book Tracery, czyli drugie routingi z trzech, to jest 2 na 3 już mam wbite, parę punktów padło i w końcu, na samym końcu oczywiście Pantera 5 na 5, długo mi to zajęło, długo ją miałem 4 na 5, jakoś nie mogłem jej trafić, tam nie mogłem spotkać, nie mogłem być w domu akurat, gdy ktoś ją trafiał, bo to akurat z grupy jest wbijana, nie jest spotkana osobiście, tylko w grupie bossowej, więc też fajnie, że się udało ukończyć. Też kolejne bestiary, punkty wpadły. Trochę charmów też będzie. Dużo bestiarek jest też na ukończeniu, to jest dużo bestiarek na przykład challengingów, tak jak tutaj widać. I nie tylko, Rapid się to zbliża, więc będziemy dalej działać, ale na ten moment, tak jak mówię, boss pointy bardzo fajnie, prawie 180% bonusu. Jest dosyć dobrze.